Kilka lat temu matka i ojciec zdecydowali się, że potrzebują chwili odpoczynku. Chcieli wyjechać na noc do miasta. Zadzwonili po swoją najbardziej zaufaną opiekunkę. Kiedy przyjechała, dwójka dzieci, którymi miała się opiekować, już spała. Opiekunka usiadła obok nich, żeby się upewnić, że wszystko w porządku. Później tego samego wieczoru zaczęła się nudzić i chciała pooglądać telewizję. Ale nie mogła jej oglądać w salonie na dole, bo nie było tam kablówki. Rodzice nie chcieli, żeby dzieci marnowały czas przed telewizorem. Zadzwoniła do rodziców i spytała, czy może pooglądać telewizję u nich w pokoju. Rodzice oczywiście się zgodzili, ale opiekunka miała jeszcze jedną prośbę. Spytała, czy mogłaby zakryć posąg anioła stojący za oknem sypialni jakimś kocem, albo chociaż zaciągnąć żaluzję, bo posąg ją niepokoi. Po chwili milczenia ojciec, bo to właśnie z nim ona rozmawiała, powiedział: Zabierz dzieci i uciekajcie z domu, wezwiemy policję. Nie mamy posągu anioła. Policja znalazła ciała opiekunki i dzieci 3 minuty po wezwaniu. Nie znaleziono żadnego posągu.